Jezus u stóp swoich uczniów, normalny, że aż nienormalny. Ich mistrz, nauczyciel, Mesjasz i król Izraela, uniżony, obmywający nogi swoich uczniów. To król Izraela, ale również i pokorny sługa Jahwe, który nie złamie trzciny nadłamanej, nie zgasi knotka o nikłym płomyku. Czy wiecie, co wam uczyniłem? Czytamy dziś w Ewangelii. Wy mnie nazywacie nauczycielem i Panem i dobrze mówicie, bo nim jestem. Jeżeli więc ja, Pan i nauczyciel, umyłem wam nogi, to i wyście powinni sobie nawzajem umywać nogi. Dałem wam bowiem przykład, abyście i wy tak czynili, jak ja was, jak ja wam uczyniłem. Być uczniem Chrystusa to być człowiekiem służby. Tę właśnie podstawową prawdę pragnie Jezus z Nazaretu przekazać w testamencie swoim uczniom. Być chrześcijaninem to mieć w sobie ducha Bezinteresownej służby drugiemu człowiekowi, niezależnie kim on jest i czy potrafi odpowiednio odwdzięczyć się za dobry czyn, czy też za naszą dobrą postawę. Być uczniem Chrystusa to iść przez życie bez rozpychania się łokciami, niszcząc i depcząc innych po drodze. Służyć to umieć złożyć dar z siebie, często ze swoich planów, często ze swoich marzeń, na rzecz innych. Tak właśnie często czynią to rodzice, kiedy rezygnują ze swojego czasu, ze swoich planów i zamierzeń i poświęcają wszystkie wolne chwile swoim dzieciom. Człowiekiem służby jest ten, kto z poświęceniem wykonuje więc swoje obowiązki. To ojciec i matka troszczący się o dobre wychowanie swoich dzieci. To lekarz, pielęgniarka czuwający przy łóżku chorego. To kapłan z gorliwością wykonujący swoją posługę. To policjant strzegący z narażonej bezpieczeństwa innych ludzi. Człowiekiem służby jest każdy, kto zapominając o siebie, o sobie, widzi wokół siebie innych ludzi.
Przykazanie nowe daję wam, byście się wzajemnie miłowali. Przykazanie nowe daję wam, byście się wzajemnie miłowali. Gdybym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał, stałbym się jak miedź brzęcząca albo cymbał brzmiący. Przykazanie nowe daję wam, byście się wzajemnie Trwał wieki.